Drożdże kruszymy do szklanki, posypujemy cukrem i zalewamy ciepłą, ale nie gorącą wodą. Odstawiamy, aż wypłyną na powierzchnię. Mąkę przesiewamy do miski, dodajemy sól oraz połowę oliwy. Dodajemy wodę z drożdżami i wyrabiamy ciasto, aż stanie się gładkie i lekko klejące. Smarujemy resztą oliwy, przykrywamy ściereczką i odstawiamy na godzinę do wyrośnięcia. Po tym czasie przekładamy ciasto na podsypaną mąką stolnicę i jeszcze raz krótko, energicznie wyrabiamy. Kształtujemy walec i dzielimy na równe porcje. Z każdego kawałka kształtujemy kulkę, ponownie przykrywamy ściereczką i odstawiamy do wrośnięcia na 30 minut. Następnie rozpłaszczamy, wałkujemy na placki grubości około 1 cm. Przekładamy na ciepłą blachę wyłożoną papierem do pieczenia. Wkładamy na najniższą półkę rozgrzanego na 250 stopni piekarnika, najlepiej z włączonym termoobiegiem, pieczemy około 7 minut. Studzimy na metalowej kratce. Odcinamy brzeg jeszcze ciepłego lub podgrzanego chlebka i wypełniamy ulubionymi dodatkami. I gotowe! Smacznego!